GRYDSEN Lab to firma badawczo-rozwojowa z sektora technologii zdrowotnych założona przez naukowców z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego, Collegium Medicum Uniwersytetu Mikołaja Kopernika i Wyższej Szkoły Gospodarki. Pracujemy obecnie nad innowacjami poprawiającymi samodzielność i wspierającymi dobrostan osób starszych.
W najbliższych dwudziestu latach liczba osób starszych znacząco wzrośnie. Szacuje się, że jedną trzecią populacji w krajach europejskich stanowić będą osoby w wieku senioralnym. Procesu starzenia się nie można zatrzymać i odwrócić, jednak da się go spowolnić przy wykorzystaniu odpowiednich technik diagnostycznych i terapeutycznych.
GRYDSEN jest innowacyjnym narzędziem wspomagającym trening funkcji poznawczych oraz funkcji motorycznych. Naszym założeniem i celem było stworzenie narzędzia, które będzie bezpieczne, skuteczne i przydatne dla potencjalnych użytkowników.
Na początku treningów pamięci z wykorzystaniem okularów wirtualnej rzeczywistości pojawia się lęk przed nowością i przed nieznanym. Rolą terapeuty jest podążanie za pacjentem i wspomaganie go. Dzięki temu każda kolejna sesja staje się coraz bardziej swobodna i komfortowa.
Treningi pamięci za pomocą okularów rzeczywistości wirtualnej to bardzo doskonała metoda, bardzo ciekawa metoda pracy w celu poprawienia mojej pamięci, mojej koncentracji, spostrzegawczości oraz uważności.
Pomimo pojawiających się obaw, seniorzy doskonale radzą sobie w środowisku wirtualnej rzeczywistości, a osiągane przez nich rezultaty są naprawdę wspaniałe.
Osoby po sześćdziesiątym roku życia zaczynają borykać się ze stopniowym pogarszaniem funkcji poznawczych. Aby temu przeciwdziałać, w grze GRYDSEN zaplanowane zostały ćwiczenia stymulujące uwagę, pamięć oraz funkcje wykonawcze, takie jak rozwiązywanie problemów czy planowanie.
Korzystanie z tego urządzenia na pewno y, pozwala na, na wyrobienie w sobie uważności, skupienia na, na detalach, zauważanie szczegółów i zapamiętywanie.
Gra stymuluje funkcje poznawcze również poprzez naukę nowych umiejętności. Seniorzy uczą się gry na ksylofonie, a w innym zadaniu poznają i zapamiętują znaki chińskie.
Trening czyni mistrza. Seniorzy, wychodząc z naszych sesji, są zadowoleni i uśmiechnięci.
Nasze narzędzie jest innowacyjną metodą terapii i aktywizacji seniorów. Dodatkowo pozytywnie wpływa na ich sprawność fizyczną oraz funkcje kognitywne. Skuteczność treningów GRYDSEN została potwierdzona w badaniach naukowych, gdzie wykazano poprawę parametrów podczas systematycznego jego stosowania.
Okazało się, że zarówno w aspekcie funkcji poznawczych, jak i funkcji motorycznych Osiągnęliśmy istotne statystycznie korzystne wyniki wskazujące na wysoką skuteczność naszego narzędzia w terapii wspomagającej zarówno funkcje poznawcze, jak i funkcje motoryczne osób starszych.
Narzędzie terapeutyczne GRYDSEN zostało opracowane w ramach projektu finansowanego z funduszy europejskich w programie operacyjnym Inteligentny Rozwój w konsorcjum GRYDSEN Spółka z o o i Politechniki Łódzkiej. Dotacji udzieliło Narodowe Centrum Badań i Rozwoju.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zdobyliśmy nagrody za innowacyjność na Krajowej Wystawie Intarg, a także na wystawach międzynarodowych w Paryżu i Kioto.
Oprócz gotowego już narzędzia dla seniorów pracujemy nad następnymi innowacjami terapeutycznymi dla innych grup pacjentów. Kadra GRYDSEN Lab ma wiele pomysłów na to, jak poprawić zdrowie i komfort życia ludzi.